Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z mojej walki z morską pustelnią. Dziś zaczynamy od ostrożnego oczyszczenia platformy spawnera, ponieważ zrespił się nam Chicken Jockey, którego bardzo chciałbym przechwycić, by pozyskać z niego kurę. Niestety nie zachowałem przy całej akcji wystarczającej ostrożności i poleciałem na dół, ale o tym opowie wam ja z przeszłości. Kolejna próba prawdopodobnie zakończyła się właśnie fiaskiem. Sami zresztą widzieliście teraz na ekranie, co się działo. Zrespił mi się jockey zombie. No i miałem taką cichą nadzieję, że się uda go mm, pozbyć, a kurczak by z nami został. Ale oczywiście... Heh, oczywiście skurczybyk musiał nas ciepnąć w najmniej oczekiwanym momencie. Pytanie, czy dalej tam jest. Mam nadzieję, że jest. No. Słyszę małego zombiaka. To wróży całkiem nieźle. Nie ma go. Ja pierniczę. Po prostu słychać zombie. No cóż, przechwytywanie mini zombiaków nie jest moją mocną stroną. I wszyscy już chyba to wiemy. Po niepowodzeniu w trakcie akcji ratunkowej kurczaka stwierdziłem, że udam się na małą ekspedycję do kopalni w celu znalezienia złota oraz diamentów oczywiście. Ta wyprawa była całkiem ciekawa. Znalazłem w jej trakcie olbrzymią, imponującą jaskinię wypełnioną lawą, podpartą filarami, a do tego była wypełniona licznie potworami. Co ważniejsze, na swojej drodze znalazłem całkiem sporo diamentów, a finalnie wyszedłem z jaskini z taką ilością. No, zakończyłem tą sesję górniczą z stakiem złota, płytą muzyczną C czterysta osiemnaście i sześćdziesięcioma sześcioma diamentami. To całkiem niezły wynik. Tymczasem wracamy na powierzchnię. Tak już zbyt długo błądziliśmy w tych korytarzach, starczy mi tego. Po powrocie na powierzchnię stwierdziłem, że czas zająć się budową spawnera dla zwierząt, a raczej platformy łąki. Na jej budowę wybrałem połowę wysokości drogi do mojego mob grindera. Aby zrealizować ten plan, musiałem rozebrać wcześniej zbudowaną platformę oraz pozyskać nowe surowce, czyli dirt i cobblestone. Rozmiar planowanej konstrukcji wynosił pięćdziesiąt bloków na pięćdziesiąt bloków, czyli jeśli dobrze mi się wydaje, jest to rozmiar jednego chunka. Co i rusz musiałem biegać do mojej kopalni, by pozyskiwać kolejne bloki dirtu. Na szczęście znalazłem ich całkiem sporo i z całym projektem uwinąłem się w około dwie godziny. sześćset czterdzieści bloków kolejnych. Nawet więcej. siedemset z hakiem. Myślę, że już wystarczy, żeby zabudować to do końca.
Uuu, ciężkie to było przedsięwzięcie. Ale mam nadzieję, że będzie opłacalne i że w końcu jakieś zwierzęta się nam zrespią na wyspie. O, już niedużo zostało. Oj, niedużo. Taka jeszcze myśl mi naszła, żeby może spróbować podświetlić to pod spodem pnączami z Lush Cave'a, ale czy ma to jakiś sens? W sensie... Chyba nie. Chyba nie ma to sensu. Dziwnie by to wyglądało bynajmniej. Tak to już dziwnie wygląda, ale no, jesteśmy na wyspie, liczy się przetrwanie. Musimy kombinować jak tylko możemy, żeby stworzyć no coś. Coś. O, gotowe. No już się pajączki zaczęły zrespawnić. Trzeba rozświetlić całą okolicę i zaimplementować tutaj parę bloków z trawą na pewno. Także pójdziemy ukraść parę bloków trawy i wracamy na górę. No tak, tylko potrzebujemy najpierw do tego kilofa z Silk Touchem. Dobra, mamy czterdzieści osiem bloków trawy. Myślę, że to wystarczy, żeby w miarę szybko roz, roz, rozprzestrzenić trawę na górze, dokonać rozrostu. Ta ciemna plama będzie mnie tutaj terroryzować. Podejrzewam, że moby się będą tutaj spawnić pod tym, co nie jest dla mnie mega pocieszające. Wolałbym, żeby nic się nie rozpiło pod naszą, naszym spawnerem dobrych mobów, krówek, jakichś, nie wiem, innych kurczaków, czegoś w tym rodzaju. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Jeszcze skoczę na górę zaraz do spawneru głównego i spróbuję pozyskać tam jakieś kości. Nie wiem, czy tam coś jest. Jak nie, to sobie chwilę poawczę i spróbujemy sprawić, żeby tutaj było więcej trawy, jakichś kwiatów, może czegoś w tym rodzaju. Zobaczymy. Najpierw trzeba jednak porozstawiać bloki z trawą. O proszę, już się nawet trawa rozrasta. Zarąbiście. Wbijam teraz na górę, żebyśmy mieli jakiś ładny punkt widokowy.
No dobra, poza pojedynczymi blokami cała nasza platforma, na której mam nadzieję będą się respić zwierzęta, jest już ogarnięta. Wy tego jeszcze w tej chwili nie słyszycie, ale nade mną dzieje się i to bardzo dużo i trzeba coś z tym zrobić, bo już nie, nie mogę wytrzymać. Jest tutaj kurczak gdzieś. Nie chciałbym go zabijać. Właśnie dostał. Dostał znowu. I już nie ma kury. Parę poziomów nam z tego wpadnie na pewno. No jest surowy kurczak. Pierwszy raz na naszej wyspie mamy dostęp do mięska, normalnego mięska. No szkoda, że żadne jajko się nie pojawiło. Wow. Z wami bym nie chciał mieć do czynienia. Przynajmniej nie chciałbym, żebyście mnie dostrzegli swoimi małymi creeperowatymi oczkami. Spawner działa naprawdę nieźle. Nie mam nic do zarzucenia temu spawnerowi, no ale jednak fajnie by było, gdybyśmy mieli tutaj możliwość odzyskiwania tych kurczaków, chociaż jak to wygląda? Nic się, żadne zwierzę nie pojawia, ale spróbujemy teraz nieco trawy dodać na ten teren i może to nam coś da. Mam taką cichą nadzieję, szczerze mówiąc, bo byłoby mi przykro, gdyby cały ten mój wysiłek poszedł na marne. No robiłem jakiś tam research, no i teoretycznie wszystkie warunki są spełnione do tego, żeby się zwierzyna, że tak powiem, respiła, no ale nigdy nie wiadomo. Może ta trawa faktycznie jest wymogiem takim kluczowym. Nie wiem, czy to nam pomoże, czy nie. Trawa została zastymulowana mączką kostną i liczę na to, że pojawi nam się tutaj coś mimo wszystko. Także idziemy na samą górę i zobaczymy, co z tego będzie. No kurde, fajnie by było, żeby jakieś krówki się pojawiły, świnki albo coś. Bez kitu. Nie ma zwierząt, ale pojawił się, pojawił się wędrujący handlarz, co jest dla nas szansą na to, by zdobyć jakieś roślinki dodatkowe. Także zobaczymy, co ma w ofercie. I może, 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 może coś z tego będzie, słuchajcie. Lecimy na dół do niego i zobaczymy, co będzie w stanie nam zaoferować. Nie wiem jak z torczami, czy torcze wpływają na respawnienie się zwierząt, no ale mamy światło, które no, jest kluczowe jednak do tego, żeby to było, jakby cokolwiek się tutaj, ojejku, niewidzialny się zrobił, świetnie. Dobra, zobaczmy, co ma dla nas handlarz.
Sadzonka tropikalna za pięć emeraldów. No i to już jest coś. Yy, nie uciekaj, proszę. Bardzo cię proszę, nie uciekaj. Ja zaraz wrócę. Mam nadzieję, że się nie zderespi na mnie. Akurat mamy pięć, dobra. Lecimy z powrotem do niego, chociaż mam takie... A, coś tam widać jeszcze. Mam ciche, cichą nadzieję, że nadal to będzie, ale też odnoszę wrażenie, że mógł się zderespić nam niestety. Fajnie by było, gdyby tam nadal był. I tak się zastanawiam w sumie, czy budując tak wysoko tą całą farmę, pastwisko, nie wiem jak to nazwać, spawn dla zwierząt, e, czy te zwierzęta mi się nie będą derespić w momencie, kiedy odejdę zbyt daleko? No chyba nie. Chyba nie. Niejednokrotnie się wychodziło na jakieś dalsze eksploracje, te zwierzaki w naszych e, jakichś e, oborach, czy czym tam się budowało, były zawsze, nie? Tropikalna sadzonka to jest coś, co może nam naprawdę fajnie gierkę popchnąć do przodu, w sensie urozmaicić. Fajnie by było, gdyby... Jest. Nadal jest. Dobra, ziomek, gdzie jesteś? Ziomek, halo. Dziękuję bardzo. Fajnie by było, gdyby jakieś zwierzaki się tutaj <laughs> zaczęły respić. No ale dobra, na razie mamy tropikalną sadzonkę. I my z nią teraz lecimy na dół. To jest pierwsze drzewo, które będziemy mogli sobie wyhodować po prostu na naszej wyspie. I nie będzie to cholerna azalia. A przy okazji ścinanie tropikalnych drzew z naszym modem to będzie bardzo duży boost, jeżeli chodzi o prędkość pozyskiwania drewna. Ojejku, jak ja się cieszę. Nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę. Dobra, posadźmy naszą tropikalną sadzonkę gdzieś, ja wiem, tutaj. Jest i drzewo. Teraz lecimy szybko po siekierkę i miejmy nadzieję, że jakieś sadzonki nam wypadną. Jak nie, to weźmiemy sobie jeszcze szybko emeraldy z dołu i spróbujemy kupić ich więcej. Na pewno mamy około dwudziestu paru emeraldów, jeśli się nie mylę. Ale sadzonków, wow! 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 Coś wspaniałego. Nawet nie wiecie, jak się cieszę. To jest tak prosta rzecz, a mnie tak cieszy. Zrobimy sobie chyba las tropikalny na tamtym mm, spawnerze naszym. Okej, dajcie mi te sadzonki. Ojejku, ile sadzonków. Uuu. No i super, moi drodzy. Mamy co chcieliśmy. Mamy drzewo, mamy dobry, normalny las. Zostawmy sobie tutaj trochę tego drewna. Jest tego drewna naprawdę dużo. Zostawmy mączkę kostną, zostawmy to. Na razie nam to jest niepotrzebne. Szmaragdy w sumie z sobą zabierzemy. Okej. Mamy prawie całą skrzynkę drewna. Ja nie mogę.
Nawet nie wiecie, jak długo na to czekałem, żeby móc to osiągnąć. To jest dla mnie tak wielki kamień milowy. Ja się tak teraz cieszę, że wy sobie nie jesteście w stanie tego zobrazować nawet, nie? Happy, happy, happy. Świetnie to wygląda. To zapewne jakieś pająki się będą respić, czy coś tam. A nadal jest tutaj handlarz. Chodź tu. To ten sam, okej. Te tropikalne ryby to po prostu są tak potrzebne. Ech, nic więcej tutaj się nie zrespiło przez tyle czasu, serio? Trochę smuteczek, powiem wam szczerze. Myślałem, że coś tutaj się pojawi, a tutaj nic. Trochę mnie to niepokoi. Może teraz na naszej wyspie się coś pojawi? W sumie jest miejsce, teraz azalie nie zajmują tyle miejsca. Takie kilka potężnych drzew dużo lepiej moim zdaniem wygląda niż jedno wielkie zgrupowanie kilkudziesięciu drzewek, które dawały nam ułamek tego, co no jedno drzewo takie, nie? Nie no, coś tam się respi, słuchajcie, jakieś endermany się pojawiły nawet. Eee, nie jest źle. Mam jedynie nadzieję, że skurczybyki nie będą kraść e, bloków ziemi. Dobra, dziabnijmy to, co już się zrespiło na spawnerze. Tak sobie myślę, że chyba czas powiększyć nieco nasz spawner. A mamy teraz sporo drewna, więc możemy to spokojnie zrobić. Nie bojąc się o utratę e, cennego surowca. A można by było go powiększyć i porobić trapdory. Więcej trapdorów. Dwa, trzy piętra dobudować. Myślę, że to ma jak najbardziej sens. Idziemy przytapiać teraz trochę drewna. Przy okazji zrobimy sobie trapdory i wezmę cobblestone z dołu. No i ziemniaczki. Więcej ziemniaczków pieczonych, które mi się już powoli kończą. Będzie trzeba zaraz znowu zebrać plony. Moi drodzy, e, no zrobimy sobie jeszcze powiększenie tego spawnera w dzisiejszym odcinku, ale niedługo będziemy kończyć. Gdzieś tutaj miałem te cobblestone. Tutaj będzie to wszystko. Tak. Dobra, najpierw wstawmy piec. Niech to się przepala. Węgla mam już całkiem sporo. Weźmy to. Ten kilof nasz cudowny, diamentowy, silk touchowy zostawiamy. Kostki możemy zostawić, na nic nam nie są potrzebne. Emeraldy, no można by było zabrać z sobą, ale ja bym zostawił te emeraldy w sumie tutaj, myk. Co tam jeszcze takiego możemy? To jest nam niepotrzebne, strzały mogą się przydać. Pieczone kartofle jak najbardziej. Dobra, bierzemy to.
I budujemy nasz cudowny spawner ku górze. Mam nadzieję, że tyle wystarczy. Podejrzewam, że tak, no ale nigdy nie ma pewności. Pomiędzy ostatnim kadrem a ukończeniem przebudowy spawnera szybko pohandlowałem z ziomeczkami i zebrałem plony z pól. Oczywiście nie odkładałem roboty na później i jak tylko to zrobiłem, zabrałem się za przeróbkę spawnera. Materiał byłby dosyć długi, także nie będę was męczyć całością przebudowy, a tylko pokażę wam te kluczowe fragmenty. Gotowe. Mamy kolejne dwa piętra mob spawnera. Myślę, że to już wystarczy do końca naszej rozgrywki. Nie mam zamiaru go znowu powiększać, bo mi się po prostu najzwyczajniej nie chce. Ok, gdzieś tutaj jest nasze zejście. Nie z tej strony, z tej strony. Na naszej wielkiej połaci terenu nic się nie respi dalej niestety. Ale zobaczymy, jak działa teraz spawner. Chwilę tutaj poczekam i się okaże. W trakcie ekspienia uznałem, że znajdę zastosowanie dla pozostałego kobla, który miał być przeznaczony na rozbudowę spawnera i wykorzystam go do ogrodzenia kamiennym murkiem mojej zwierzęcej polany. Przynajmniej z nazwy zwierzęcej. Okej, jeszcze tylko krzesiwo. Gdzieś tam mieliśmy, ale nie chcę mi się szukać, więc zrobię sobie nowe. I lecimy do Netheru szukać netherite'u. W sumie to... Dobra, w sumie to jeszcze spróbuję pohandlować z pigletami. Skoczę po złoto, przetopię je i przy okazji, jak już tam będziemy, to może by się nam udało to ogarnąć. Pomiędzy nagraniami uznałem, że ostatni raz podejmę próbę odnalezienia netherite'u i pohandluję przy okazji z pigletami w netherze. W celu poszukiwania netherite'u zgromadziłem niemal stack T N T, które miało ułatwić cały proces. Do tego miałem ponad stack złota. Sama wycieczka do Netheru była całkiem owocna, choć nie znalazłem nawet jednego bloku Ancient Debris. Smuteczek. Za to udało mi się pozyskać wiele skór od pigletów, które oczywiście wykorzystamy w wiadomym celu. Koniec końców brakowało nam jeszcze kilku biblioteczek do uzyskania najlepszego efektu Enchanting Table. Świnie, jak ci życie miłe, to spierniczaj stąd.
Okej, pierwsze T N T-ki wybuchły i nie zaszło to zbyt daleko. A szkoda, i nie widzę tutaj żadnych Ancient Debris na razie. Także odpalamy dalej i mam nadzieję, że tym razem trochę dalej poleci. Kolejne jedenaście ładunków odpalone i mamy chociaż jedną kostkę? Nie mamy. Fajnie. Można by było powiedzieć, że to syzyfowa praca. Ech. No szkoda, no, wielka szkoda. Nie będę tutaj stać i czekać i szukać, kurde, nie wiadomo czego. Skoro nie ma, to nie ma. Odpuścimy sobie ten temat definitywnie ostatecznie, no chyba że ktoś z was da mi jakiegoś tipa, który pomoże mi to znaleźć. Ale szczerze mówiąc wątpię, że to znajdę. Tak czy inaczej, moi drodzy, będziemy zaraz kończyć odcinek, tylko jeszcze wejdziemy sobie do bazy i zobaczymy stół do enchantingu, czy budując ostatni regał na książki da nam to coś, czy dalej będzie jakaś szana taka, jaka była do tej pory. No kurde, powiem wam szczerze, że jestem wielce rozczarowany tym, jakie enchanty mi się pojawiały, jakie enchanty dostawaliśmy do tej pory. No tylko parę razy udało się nam pozyskać jakiś dobry enchant, a zazwyczaj leci nam kupa. No i co ja mam zrobić w takiej sytuacji? No nic nie mogę zrobić przecież w takiej sytuacji. Zmykaj stąd, malcu. dwadzieścia dziewięć książek. Okej, teraz potrzebujemy jeszcze drewna. Mamy tu jakieś drewno? Zostało nam trochę drewna, dobra. Co prawda nie jest to Mistrzostwo Świata, jeżeli chodzi o ilość. Ej, no bez kitu wyprztykają się z desek tutaj? No są jeszcze ewentualnie te spaczone, ale nie chcę tego zużywać. Kolekcjonersko trzymam to w szafce. Mm. Dobra, tyle powinno wystarczyć. Niestety próby zaklinania przedmiotów nie przyniosły lepszych rezultatów. Na razie. Minęło trochę czasu, a na naszym spawnerze zwierząt nadal nic nie ma, ale jest chytry plan, żeby chociaż kurczaka przechwycić. Jeśli będę tutaj w nocy, co prawdopodobnie się teraz wydarzy, jest szansa na to, że się tutaj nam zrespi um, Chicken Jockey. Jeżeli się go pozbędziemy, e, czy to mechanicznie, czy to przez po prostu spalenie on zginie, to myślę, że jest szansa na to, by kurczaka odratować. Jakbyśmy odratowali kurczaka, to momentalnie robię płotek i mamy w tym miejscu kurę. A kura to już jest coś. Dobra, także poczekamy sobie grzecznie. Niech się moby nad nami respią, niech się moby pod nami respią. Okej, mamy już prawie noc, spawnią się pierwsze moby, mamy jakieś pająki, creepery. Liczę na Chicken Jockey'a. Ostatnio się zrespiły nam dwa szkielety na pająkach, co też jest rzadkim spawnem. Więc może, może, może tym razem się zrespią nam Chicken Jockey'e.
Jakby były dwa, to by było w ogóle ekstra. Mało brakowało. <laughs> Ja pierdzielę. O matko. Muszę zrobić jakiś szklany taras tam, żeby móc obserwować sobie swobodnie to, co się dzieje na dole, bo znowu się spierniczę i tym razem mogę nie mieć tyle farta, nie? Jestem w ciężkim szoku pod kątem tego, jak wiele tu jest mobów, nie? Dobra, zebraliśmy grind z farmy i nie ma chickena żadnego. Nadal minęło parę dni minecraftowych. Nadal nie mamy chickena. Niepokojące doniesienia, mój panie. Jakby się uprzeć, to mógłbym się rozwalić tutaj na tym normalnie. Nieładnie. Zobaczmy, jakie enchanty nam teraz polecą. Mamy trzydziesty drugi poziom. Weźmy kill off. I wish me luck. Dosłownie wish me luck. Wydajność cztery. Aha, tylko wydajność cztery. No wyśmienicie, powiem wam szczerze. No po prostu... Świetnie. Ech. Spróbujmy raz jeszcze. Szczęście! Mamy szczęście! <laughs> A, dawaj te diaksy. Wiecie co, fajnie by wyglądała taka ta ściana, ale... sześćdziesiąt sześć bryłek e, rudy diamentów, a zobaczmy, ile będziemy mieć diaksów.
Dwa i prawie pół staka. Wow! Wow, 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 wow. <laughs> Wreszcie! Dobrze. Szczęście, wydajność, niezniszczalność. Super. Ja pierniczę, tego chcieliśmy. Dobrze. Seria nabiera kolejnego, można powiedzieć, tempa. Ja, słuchajcie, bym chętnie zmodernizował delikatnie moją bazę. Zmienił tutaj nieco to wszystko i w sumie to zrobię dla was niespodziankę, jak to będzie wyglądało. No, zrobię to po prostu poza nagraniem, nie będzie to uwiecznione w żadnym wypadku. Eee, tak, zrobię dla was to jako niespodziankę i w sumie to tyle. Słyszymy się w kolejnym odcinku, a na jego początku oprowadzę was po naszej nowej bazie. Tymczasem trzymajcie się i do usłyszonka. Cześć!
Gorące podziękowania dla wspierających. A czy ty dałeś lajka i zasubskrybowałeś już kanał?